Cześć, witajcie. Zaczynamy trzecią i czwartą rundę na Korczynie. Dzisiaj pierwszy dzień, nastawienie bojowe, kolejna walka w całym cyklu GSNP. Także mam nadzieję, że dzisiaj uda się uzyskać duże tempo, szybkie tempo i naprawdę będziemy mogli mocno powalczyć z czołówką. Wczoraj był bardzo emocjonujący dzień. Miałem jedną sytuację, gdzie przytuliłem się do bandy. Z Karolem bardzo mocno starałem się walczyć. Niestety wczoraj był szybszy, dzisiaj też jest dzień, więc dzisiaj zamierzam wygrać. Zobaczymy, co czas przyniesie.